Hejka! Jestem Aria Ania Wera i witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale. Jupi! Od dziecka, odkąd byłam takim małym dzieciaczkiem, e, zawsze marzyłam, żeby mieć kanał i stwierdziłam, że kurde, no życie jest jedno, mam jedno życie, żyje się raz. E, I w sumie nie mam nic do stracenia, bo nawet będę miała fajne wspomnienia na kiedyś, że na przykład za, nie wiem, dziesięć piętnaście lat sobie zobaczę albo kurczę, może nawet na starość. Nie wiem, będę taką sześćdziesięcioletnią babunią w... Nie no, to jeszcze nie jest tak staro. No nie wiem, będę taką osiemdziesięcioletnią babunią w jakimś, nie wiem, domu starości i, yy, <laughs> i z pielęgniarkami będziemy oglądać i o, patrzcie, to byłam ja. <laughs> Ale też pamiętam, że oprócz tego, że to było zawsze moim marzeniem, to jak byłam młodsza, to bardzo często udawałam jakby, że nagrywam, typu, że nie wiem, jakieś wywiady, coś tam, albo jak były jakieś fajne nowe trendy, challenge, coś tam, to ja właśnie zawsze sobie myślałam, że kurczę, no to będę ja i sobie wymyślałam, wy... polski trudny język, e, wymyślałam sobie różne jakby wymyślałam sobie scenariusze, jakbym to nagrała i y, często na przykład mówiłam do siebie, bo ja ogólnie bardzo dużo gadam. Ja strasznie dużo gadam. Jedyne, kiedy nie gadam, to w sumie nie ma takiego czasu, bo ja nawet gadam przez sen, więc y, tutaj będzie na pewno bardzo dużo <laughs> gadania. I y, zawsze na przykład sobie wymyślałam scenariusze, albo nawet nie scenariusze, po prostu widziałam jakiś challenge i sobie wyobrażałam, jak tam y, ja bym to zrobiła, jakbym to nagrała, gdzie bym to zrobiła, jak, jakbym odwzorowała dany trend albo challenge, czy co tam jeszcze było.
A więc tak, y, co będziecie mogli tutaj znaleźć na tym kanale? E, na pewno jakieś pogadankowe filmy, bo ja, ja uwielbiam gadać, jak już <laughs> wcześniej mówiłam, ja dużo gadam, więc na pewno będą jakieś, nie wiem, porady, coś tam, coś tam. Na pewno będą też takie e, girl talki, girly talky, girl talki, chyba tak to się mówi. Nie wiem, nieważne. E, na pewno będą też jakieś vlogi, vlogaski, bo ja lubię pokazywać, co robię. Nie, nie chcę się wpasowywać w takie szare ramki, gdzie na przykład robię cały kanał tylko o jednej tematyce, typu, że będzie tylko gotowanie, albo tylko rysowanie, albo no cokolwiek. Tylko y, będę robić taką tematykę wszystko, y, ogólne, o. <laughs> Bo y, nie widzę sensu robienia w sumie tylko jednej rzeczy przez cały kanał, bo mi, mi by się to po prostu znudziło. Bo mi by się po prostu nudziło nagrywanie tego. I dlatego chcę robić coś takiego, że będę nagrywać po prostu wszystko, co będę uważała za fajne. Na pewno tutaj jest safe space, jest safe space dla każdego, po prostu możecie tutaj być sobą. Ja nie oceniam i mam nadzieję, że inni też nie <laughs> będą oceniać. Uważam, że nic w internecie, że ludzie zazwyczaj nie pokazują tych słabości swoich, ale ja właśnie nie chcę tak robić. Chcę być tutaj e, autentyczna i nie chcę robić czegoś takiego, że e, na przykład nie będę mówić w ogóle nic prawdziwego, albo że będę mówić albo robić coś, co nie jest zgodne ze mną. Dlatego nie, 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 czegoś takiego nie robimy, absolutnie. Będę robić to, co uważam za fajne do pokazania, albo, ale też będę... Czy ta moja gadanina ma jakikolwiek sens? Pewnie nie, <laughs> ale dobra. Właśnie chciałabym dzielić się ze swoimi pasjami tutaj i yy, nie robić filmów typowo pod publikę, o.
E,
Yy, nie robić czegoś typowo pod algorytm, że yy, o, te, takie filmy, taka tematyka się ostatnio wybija, że na przykład yy, no, więc będę nagrywać to. Yy, chcę po prostu robić taką tematykę luźną, taką na luzie, yy, żadnej presji. Jeżeli się komuś nie podoba to, co robię, to co będę robić w sumie, bo to jest dopiero <laughs> pierwszy film. E, jeżeli komuś się to nie podoba, no to kurczę, no yy, to powiem tak, możecie nawet, nie wiem, zablokować, wyciszyć, czy yy, jakie są funkcje na YouTubie, nie wiem, nie sprawdzałam. I nie wiem, możecie nawet dodawać, że nie istnieje, czy coś. Albo po prostu wyłączyć i mnie nie oglądać, bo y, nie widzę takiego sensu y, oglądania kogoś, kogo się nie lubi, tylko po to, żeby na przykład podbudować swoje ego albo się wyżyć i napisać jakiś yy, w komentarzach coś, coś bardzo niemiłego. Tak więc yy, to chyba tyle, co chciałabym przekazać. I, i co? Chyba widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!